Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max Nie Umie Grać w kolejnym odcinku Resident Evil 0. Co będziemy robić? Prawdopodobnie kończyć już grę. Zostały naprawdę nam tylko kilka miejsc, kilka przemieszczeń, kilka rzeczy do zrobienia, więc... Okej, tu mamy... Na półce coś jest. Podsadzić Rebekę? Tak. Tam jest akumulator, którego potrzebujemy. Tak, baterię. Czy baterię. O nie, robactwo! Tak, zawsze Bill sobie poradził. Aha, i teraz robimy to. To jest wyczerpany akumulator. Połącz. Akumulator wysokiej mocy! Proszę! On jest potrzebny do wózka widłowego, którego do niego teraz idziemy. I tu mi się przyda ta mapa. Jestem w tym miejscu. Musimy... A, bo to jest to przejście przez wodę. A było drugie przejście. To musimy iść schodami do góry, dobra. No. Musimy teraz podłączyć akumulator. Okej, a tu mamy przejście... Tak, tędy. Tędy? Mhm. Chyba tędy. Drzwi zostały otwarte. To jest to przejście, które było do uratowania Billa, które było zamknięte w poprzednim odcinku. Myśmy je teraz otwarli. Tak, to jest tu. Bo my musimy teraz rzeczy zrobić. Więc więcej do deptania. Bill się nawet nie spieszy. On sobie z przyjemnością podepta te cholerne pijawki. A tak, to jest tędy. To trzeba połazić, potem musimy się troszeczkę przygotować na bossa kolejnego. I to jest tu. Czekaj, czekaj. <laughs> Muszę być w dobrym oczywiście miejscu. Nie, bo muszę na początku tu wejść.
You stay here.
Okay.
Przycisk podnoszenia wózka widłowego. I mamy kartę, którą potrzebujemy magnetyczną, żeby dostać się do tych podziemi tam.
Let's regroup.
Roger.
O Boże! Trzecia żaba! No. Była trzeci żabon. Dobra, gdzie my jesteśmy? Muszę zobaczyć. Jesteśmy tu. Więc najbliższe sawę będziemy mieli w 14. Okej, to idziemy tam. Chyba że sobie amunicję jeszcze zdobędziemy. Potrzebujemy teraz przynajmniej dla Billy'ego jednego heala. Dla Rebeki też jednego heala byłoby dobrze mieć. To nie potrzebuję. To nie potrzebuję. Można było też pojechać tam do góry. I tam też było sawę, ale tam się daleko idzie i po pierwsze tam są rzeczy, które nie potrzebujemy. To było to? Czy to są schodki? Czy ja zaś się pomyliłem? Nie, pomyliłem się. I już to, i pomyśleć sobie, że ja to przechodzę już drugi raz, to i tak dalej się mylę. Schodami do góry, gdzie jest przestrzeń L, to przez L przechodzimy zaś tą przejściem. Dobra. Więc było idealnie i się nic nie stanie. <laughs> To sobie troszeczkę pospacerujemy. Naprawdę mamy dużo czasu. Tutaj mieliśmy iść. Dzięki. Tak, tu będą trochę tu będzie zombie. Oczywiście mój ekran był na drugim ekranie, znaczy mój kursor był na drugim ekranie i sfrezowało. Ale Billy zabił. Billy dobry chłopiec. Tu możemy sobie wziąć to, to może się przydać. Choć nie za bardzo. Okej. Bo i tak tą kartę zużyjemy, więc nie muszę brać amunicji. Heala muszę wziąć dla siebie i dla Billy'ego. Jednego mogę skraftować. Tylko widzicie, linka z hakiem już papa. Już czas, w którym linka z hakiem już do tego momentu już nie jest potrzebna.
No tak, jest nagromadzenie zombie, ale shotgun wystarczy tak naprawdę na dobrą odpowiedź. No i tak, tu sobie zapiszemy. Zasadniczo skończyliśmy tam, gdzie zaczęliśmy. Więc nowa pamięć. Nowe pamięć, nowe rzeczy, nowe ja. <laughs> Okej, to jest tak. Billy bierze spraya. Wymień. Proszę. To tak, ja muszę coś wyrzucić. Albo po prostu zużyć i wrócimy się tutaj. To jest niedaleko. Czekajcie. Jestem na 14. No nie, no za bardzo nie. Trochę pobłądzimy. Więc po prostu pójdę gdzieś na środek. Tak, żeby było widać. Robimy C. Wyrzucimy, bo i tak to automatycznie wyleci. Ale możemy sobie wziąć te krzaczory stąd jeszcze, dopóki tu jesteśmy. Zrobię sobie dla niej ziółka. Żeby już być przygotowany. Jest. Zbieramy <laughs> ponownie najważniejszy item. No tak, bo to jest ta potem winda na dół musimy pojechać, przejść sobie ten kawałeczek, to trochę nam nadrobi drogi, a tak przez dziewiątkę, jak przejdziemy, tu jest na mapie napisane, przejdziemy tymi schodami w dół, gdzie są te rzeczy, to zasadniczo i tak będziemy szybciej. Nieważne, z którą stronę pójdziemy, i tak to jest na drugim końcu mapy, więc trochę to zajmie, zanim dojdziemy na miejsce, ale no, tak to już jest, bo chciałem być w miarę przygotowany. Bo czekają nas dwa duże rzeczy. Nie, dobrze, źle było. Tędy. To sobie przypomniałem na koniec. Idziemy tędy, schodami w dół. Tak byśmy, zaś idziemy tą stroną, tak byśmy chcieli ratować Billy'ego. Tak najlepiej to zapamiętać. Dlatego to trochę to... No, ale tamte walki będą specyficzne bardzo.
Pamiętam, że raz nie umiałem znaleźć drzwi, ponieważ one wyglądały dosłownie jak te ściany wokoło. To było dopiero zabawne. Przy moim pierwszym podejściu. No i tak mamy pierzyliard drzwi do otwarcia. Zanim mówię, dojdziemy na miejsce, nie? No, zasadniczo to jest tak. No i chyba zasadniczo jesteśmy teraz tutaj. Tak. To jest. Muszę zobaczyć. Jesteśmy tu. A, musimy po prostu zejść na dół, dobra. Tu jest tylko ta sterownia. Tu są te z kwasem, ale tego nie potrzebujemy. Mogę jej podłączyć giwerę. Nie. Tak, to było tu? Tak, bo musimy przejść tędy, tędy, dobra. Chyba że będą zombie. Ale nie, już raczej zombie nie będzie. Jest końcówka. Otwarte. Zamek został otwarty. Nie będę się potrzebował. Trash away. <laughs> A tym bardziej ja mapy. <laughs> O, tu jest tam na samym końcu, gdzie tak kiepsko widać, jest amunicja do Magnuma. To się nam bardzo przyda. Teraz będzie zabawa. W następnym pomieszczeniu. <laughs> Nie wiem, dlaczego się tak cieszę z tego powodu.
Welcome, young ones. So glad you have joined the party. You are the guests of honor. After all, it's your wake.
Who are you?
Dr. Marcus?
No, you can't be. What's going on?
<laughs> 10 years ago, Spencer had me assassinated.
Wszystko się tłumaczy. Spencer się pozbył Markusa. Wewnętrzna walka to była pomiędzy dwoma siłami.
Ah, time to die, Doctor.
I will take over your research.
Wesker. Birkin.
Wesker i Burkingo Walidi.
However, something wondrous happened. It took the T-virus inside of my queen years to procreate my new life.
I live. Now I will have my revenge on Umbrella. And the world will burn in an inferno of hate! <laughs>
Walnięty zły, <laughs> typowe.
You'll pay for what you've done!
We'll see which one of us is gonna die! <laughs>
Żyganie w grach, nie. Już, już, już. Zdychoj. Okej. Musisz sobie użyć spraya. To się dobrze składa, bo muszę kluczyki pozbierać, żeby otworzyć. Użyj. Ty musisz sobie wyciepnąć amunicję, żeby wziąć kluczyka.
Więc jak to zrobił? Billy stankował. <laughs> To dobrze. Teraz to wziąć. Klucz do szybu, tak. I bierz drugi. I okej, jedziemy. Popatrzymy sobie tutaj w ogóle. Tu mamy wejście. Tam jest amunicja. To potem sobie weźmiemy. Dobra. Teraz musimy zrobić to.
I'll go alone.
Roger.
Teraz muszę sprawdzić, który był do którego, ale to tak. Dziurka od klucza. Wygląda na to, że działają równomiernie z urządzeniem obok. Trzeba stanąć odpowiednio, nie? Oczywiste. No i się odblokowało. No i jesteśmy.
I'll go alone.
Okay.
Come on.
Roger.
Maszyna do pisania, żeby zapisać dane. Jeszcze nie, najpierw się przygotujemy, a potem będę zapisywał, więc wracamy z powrotem. <laughs> Muszę wziąć amunicję do dużego pistoletu. Żeby mieć w zapasie jakby co. No, dużo amunicji nie straciliśmy. Mamy już zapas zrobiony. A zobaczymy, tylko muszę potem spraya wziąć jeszcze dla niego. Wiesz, wszystko ładnie pozbierać przed walką drugą, bo tak, to jest nie koniec. Okej. Więc tu mamy... Tak. To jest bardzo ważne, dlatego tak nie chciałem tracić amunicji. Granaty. No można... Ty nie masz miejsca w ekwipunku, więc... A proszę.
Bardziej heal mi się przyda. A amunicja do shotguna zawsze na propsie. I wracamy z powrotem. Rebeka zapisuje. Cokolwiek. Maszyna do zapisania, tak, oczywiście. Rebeka. No tak, bo to jest... To raczej tak. Nie będziemy już kombinować za bardzo. Magazyn. No i chodźmy. Dźwignia do uruchomienia windy. Może przyda się do ucieczki. Uruchomić windę? Tak. No, uciekamy. <laughs>
What?
What?
It's the Queen!
Are you doing in my swamp? Och, no! Miałem rację! Gówno nie umie umrzeć.
The self-destruct system has been activated.
O jeszcze!
All personnel evacuate immediately.
Misja na czas!
Repeat.
Who activated the self-destruct system?
Come on, can't this thing move any faster?
Kto uruchomił? No nie wiem. Ktoś na pewno. Cthulhu Monster.
Shit!
The self-destruct system has been activated.
Oh!
All personnel evacuate immediately. Repeat.
Okej. Druga faza.
Billy, you can't handle sunlight. We need to open the windows.
Follow me!
Jeden kręci, drugi bije.
You work on the windows.
Got it.
I'll use my charm to distract Her Majesty.
<laughs> Okej. Otwieranie włazu lądowiska.
The self-destruct system has been activated.
By otworzyć właz lądowiska w sytuacji awaryjnej, należy postępować według poniższej procedury.
All personnel evacuate immediately.
Zwalnianie blokady.
Repeat.
Okej, jest. W pomieszczeniu znajdują się cztery mechanizmy blokujące następnie aktywowane w tej kolejności. Część południowo-zachodnia, część południowo-zachodnia, część południowo-wschodnia i część zachodnia. Przekręcić każdy z uchwytów mechanizmu, by otworzyć bramę.
The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. Repeat.
O właśnie, o to mi chodziło.
The self-destruct system has been activated.
Pierwsze.
All personnel evacuate immediately. Repeat.
Tak, no, cipło.
The self-destruct system has been activated.
Morda. Tu jestem.
All personnel evacuate immediately. Repeat.
Tak trzeba robić. Druga blokada się zwalnia. Jeszcze two to go.
The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. Repeat.
<laughs> Nie ma żegania.
The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately.
<laughs> Ciocia?
Repeat.
Tu jestem.
The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. Repeat.
The self-destruct system has been activated.
<laughs> To jest fajnie mechaniczny boss. I że nam pomaga ten,
All personnel evacuate immediately.
jakby to powiedzieć, nasz kumpel, więc to jest fajne. O, jakiś rewolwer. Drugi raz przejść tą grę, to jest po prostu przyjemność. Czy to będziemy mieli za się... O nie. O nie, spowolnienie. O nie, to będzie to.
Hey, Queenie! Feast on this!
Matrix. <laughs> No wiesz, wypakowałem na niego chyba serię, przynajmniej z 10 ponad pocisków, no tak, bo tam self-destruction było.
Rebecca, hurry!
Ty, z granatnika z napalmem. Więc był tak zmiękczony, jak się da. Tak, bo chodziło o wysadzenie, a, bo ci z pierwszej, z jedynki wysadzili to, dlatego tamto też wyleciało w powietrze, całe laboratorium z oczyszczalnią. No. Fajne rzeczy. No i się Billy gdzieś będzie musiał zmyć. Przynajmniej poznajemy bohatera, Billy'ego, nie? W tym uniwersum.
Hey, that must be the old mansion that Enrico was talking about.
A nie, to co innego wleciało w powietrze. A! I się zaczyna fabuła jedynki. Dobra. Tak to było naprawdę.
I guess it's time to say goodbye.
A. Taki detal.
Officially, Lieutenant Billy Coen is dead.
A.
Yeah, I'm just a zombie now.
Nowy początek dla niego, nie? Potem ona ma historię całą w jedynce resztę, nie?
Thank you, Rebecca.
Nie. Dobra gra. <laughs> Nieprzesadzona z fabułą, nieprzesadzona ekspozycja. Oczywiście nie odkryłem wszystkich notatek. Tak jest Silent Hill 1, tak się zaczyna. Ale jedynkę już mieliśmy. Przeszliśmy ją oczywiście.
Koniec. Resident Evil 0. Przeszliśmy nasz... Oj, to była jazda. To była przede wszystkim przyjemność grania. O dziwo, nie przeszkadzała mi w ogóle ta mechanika sterowania dwoma postaciami. Była potrzebna mi naprawdę w kilku momentach. Gdyby na przykład ta walka ostatnia byłaby przesadzona tak, że muszę zmieniać się między nimi, no to wtedy to byłoby większe utrudnienie. A tego nie było, bo automatycznie sama postać po prostu biegła i skręcała, no zasadniczo tak. <laughs> Powinno się dziać. Więc tak czy siak, dziękuję bardzo za oglądanie. Zobaczymy się w dwójeczce. Tak, kontynuuję dalej w dwójeczce już. Jedynkę przeszliśmy na streamach, na które oczywiście was zapraszam wszystkich. Tam cała fabuła jedynki i dużo lore tam idzie, bo tam mamy specjalistę od właśnie lore w Resident Evilu. Jedynkę przeszliśmy, teraz 0 przeszliśmy, więc mamy prequel, co się wydarzyło przed jedynką. I no widzimy, że Rebecca jest też głównym bohaterem, jednym z głównych bohaterów. No i co, dwójeczka będzie, to będzie ciekawe przejście. Pójdziemy sobie oczywiście stroną... Tam jest, do wyboru też jest babka lub gościu. No oczywiście pójdziemy sobie gościem, nie? Więc tak czy siak, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, cześć i czołem, zobaczymy się w dwójeczce. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się to podobało. Na dole wszystkie linki w opisie. Cześć, czołem, do następnego, cześć. Fajnie było, pa. Do następnego, pa.